Nawet jeśli Loki pomoże i uwolnisz tę śmiertelniczkę, co to niby da? Zginiemy, gdy tylko wyjdziemy poza obręb pałacu. Zatrzymam ich, ile się da. Jeśli choć pomyślisz, żeby go zdradzić.
Już od dawna nie toczyliśmy takiej wojny. Jesteś gotowy?
Co tu się dzieje? Przeczesać teren. Nie wierzę, że jest sam. Ja, skromny Gar Saxon, imperialny namiestnik Mandalory. Ty za to, zdrajco, jesteś moim jeńcem. To ilu was przyleciało? Nie miej mi za złe, ale z zasady nie wierzę szpiegom rebelii.
Hmm. Jak pan wie, staramy się nie rzucać w oczy. Nie bardzo rozumiem. Popełniasz wielki błąd. Nie trzeba, z radością przedstawimy się sami. Ale w jednej kwestii miałeś rację. Nie jesteśmy żadnymi Jedi.